Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Gdzie tu jesteśmy? Ciemność, mrok. A za chwilę z tego mroku rozlegnie się potępieńcze wycie wilków. Tak, bo dzisiaj będzie odcinek o wilkach, prawdziwej pladze, która nękała nasze miasto na przestrzeni wielu wieków. Zapraszam do oglądania Tajemnic Gorzowa według Kwiatka. Witam. Nie wiem, czy wszyscy nasi mieszkańcy naszego miasta zdają sobie sprawę, jak specyficznym miastem jest Gorzów Wielkopolski. Na przykład, aby udać się na grzyby, wystarczy wyjechać pięć sześć kilometrów za rogatki miasta. Już jesteśmy w lesie i to pięknym, dużym, rozległym lesie, w którym są wielkie drzewa, niektóre nawet stuletnie, ponadstuletnie, grzyby i różnego rodzaju zwierzęta. Często po naszym lesie można, <laughs> po naszym mieście można zobaczyć, jak spaceruje lis albo jeż. Na Śląsku tego nie zobaczyłem. Mieszkałem dwa lata na Śląsku, to wiem, tam lasów nie ma, a jak jest, to jest ten las, boda, Boże drogi, jaki parchaty. U nas to jest prawdziwa dzicz, a proszę sobie wyobrazić, jak tereny wokół naszego miasta musiały wyglądać kilkaset lat temu. Drzewa, lasy wkraczały w, po prostu wręcz na tereny miejskie. Wystarczyło wyjechać na górkę, tu gdzie jest teraz osiedle Dolinki, i już byliśmy w lesie, a bliskość lasu niesie ze sobą oprócz korzyści pewne bardzo uciążliwe i przykre niespodzianki. Chciałbym tu nawiązać do pewnej bardzo mało znanej miejskiej legendy, kiedy to w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym w pewien mroźny, prawdopodobnie grudniowy lub styczniowy wieczór, gnany przez stado wilków olbrzymi jeleń pędził przez gorzowski most na rzece Warcie, przez bramę mostową niestrzeżoną. Dlaczego niestrzeżoną? Bo była to niedziela. Była to niedziela i strażnicy nie spodziewali się żadnych niespodziewanych gości, a szczególnie olbrzymiego jelenia i całkiem, całkiem sporego stada wilków. Jeleń był w takim szoku, był w takiej wielkiej, olbrzymiej panice, że nie zatrzymał się również wśród zabudowań miejskich. Wtargnął do naszej gorzowskiej katedry, szerząc popłoch i panikę wśród wiernych tutaj zgromadzonych, i zatrzymał się dopiero przed głównym ołtarzem, gdzie wyzionął ducha.
No tak umęczone i strudzone serce w końcu odmówiło mu posłuszeństwa i padł przed samym głównym ołtarzem. No a wilki kłębiły się przed wejściem, wcale nie mając, nie, miały, nie miały zamiaru odpuścić sobie łatwego łupu, którego w zasadzie już posmakowały, bo jeleń był trochę już poszarpany. Natomiast wilki kłębiły się przy wejściu do katedry. Drzwi zostały zablokowane przez wystraszonych ludzi. Wezwano dzwonami straż miejską, która za pomocą łuków i włóczni poradziła sobie w jakiś sposób z wilczą watachą. Jelenia zjedzono, a jak głosi tu właśnie nasza miejska legenda gorzowska, z jego pięknych poroży uczyniono taki świecznik, taki lichtarz podwieszany pod sufit na dwanaście świeczek. Lichtarz ten znajdował jeszcze się w naszych tutaj landsberskich dokumentach parafialnych aż do zakończenia wojny siedmioletniej. Właśnie podczas wojny siedmioletniej okupującej tutaj nas, nasze miasto wojska ruskie, kozackie widocznie musiały ten nasz kościół splądrować, gdyż z ewidencji ten taki świecznik wykonany z tych jelenich rogów po prostu został wykreślony. Ale słyszałem też, że świecznik ten był tutaj u nas w Gorzowie aż do połowy dziewiętnastego wieku i kiedy wtedy przekazano go do Charlottenburga. Która to jest wersja prawdziwa? Nie wiem. Ale jeżeli świecznik istniał naprawdę, to legenda ma podstawę historyczną. No, chciałbym przypomnieć y, wszystkim, jak wielką grozę budziły właśnie wilki i to już w zasadzie od zarania naszego miasta. Ludzkość, w zasadzie od zarania ludzkości wilki postrzegane były jako szerzyciele zła, jako coś potwornego i coś, co naprawdę budziło wielką grozę. Dlaczego tak było? Wilk w zasadzie niegroźny jest w okresie letnim, kiedy to, jakby to powiedzieć, poluje pojedynczo lub w bardzo małych grupkach. W okresie letnim zresztą ma dużo pożywienia i stara się nie wchodzić i nawet wtedy, nawet gdzieś tam w średniowieczu, starał się nie wchodzić w drogę człowiekowi.
Coś tam mu podkradał oczywiście, ale na samych ludzi no nie napadał, bo wiedział, bo wilk jest mądrym zwierzęciem, wiedział, że z człowiekiem nie ma żartów. Natomiast zasada jest taka, że zimą czym trudniejsze warunki są, czym mniej jest żywności, tym większe watachy, czyli w takie grupy, w takie stada wilk się gromadzi. Czyli jak była ciężka zima, jak było mało żywności, trudno było, było źle, wilki po prostu wtedy zbierają się w większe watachy, w większe grupy i są bardziej bezczelne, bardziej agresywne i potrafią naprawdę napadać na ludzi. Słyszałem taką historię, której za diabła teraz nie mogę potwierdzić, bo słyszałem taką historię, że gdzieś na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku wilki napadły na nasz tu gorzowski, podgorzowski młyn daleki. Teraz młyn daleki znajduje się w środku miasta, praktycznie na ulicy Borowskiego, ale w tamtym czasie mało co wychodziło poza miejskie mury obronne, a ten nasz młyn daleki blisko kilometr był poza murami, czyli to była taka wysunięta gorzowska placówka. Ten młyn był częściowo obronny, posiadał taki niewielki, niewielką palisadę albo bardzo wzmocniony płot. Wilki pod tą palisadą czy tym płotem podkopały się i napadły na ludzi pracujących w tym młynie. Nie mogę potwierdzić tej informacji. Jakby ktoś o czymś słyszał takim, żeby można było potwierdzić, proszę dać mi znać. Wilki grasujące w okolicach Gorzowa, na przedmieściach, przed murami wręcz Gorzowa, stwarzały tak wielkie niebezpieczeństwo dla tutaj handlujących i przyjeżdżających, że margrabia Jan postanowił zorganizować swoistą nagonkę. Wydał taki edykt, jakby to powiedzieć, że każda rodzina w mieście ma w określonym momencie, wtedy kiedy władze miasta zadecydują, wystawić jedynego, jednego dorosłego, zdrowego mężczyznę do polowania na wilki. Ludzie w tym czasie, w tamtym czasie wiedzieli, kiedy polować na wilki. Wilk nie jest łatwy do upolowania, ale można zostawiać sidła, a kiedy są małe wilki, kiedy są szczenięta, łatwiej wtedy je wyłapać i te szczeniaki zabić i zmniejszyć populację. Takie swoiste nagonka na wilki była formą jakby podatku miejskiego, o coś takiego. Czy przyniosło to zamierzony skutek? Pewno jakiś skutek przyniosło, ale takie swoiste polowanie na wilki, swoiste takie odrabianie, wręcz można powiedzieć pańszczyzny, polując na wilki, Miało swoje takie uzasadnienie i trwało aż do początku dziewiętnastego wieku. Dopiero w początku dziewiętnastego wieku takie zbiorcze polowania na wilki zaprzestano. Wilki nie przestały zagrażać tu terenom miasta Gorzowa i podmiejskim właśnie terenom, a to dlatego, że po prostu odsunięto las z powodu urbanizacji i wycinki drzew od terenów miejskich i wilki zaprzestały się właśnie wysuwać wręcz z lasu. I tak skończyła się plaga tutaj naszego miasta. Mam nadzieję, że materiał o wilkach wszystkim się spodobał. Kręcę to, <laughs> staram się nakręcić to w miejscu dosyć tajemniczym, a jest to zwykły, taki niewielki park na Wieprzycach.